Witam serdecznie drogich widzów. Jak już widzicie z daleka browar Pinta i Hazy Disco. Tym razem Hazy Disco Wisco i jest to non-stop dry hopped dipa. Non-stop, czyli podczas procesu fermentacji w browarze dodawali codziennie nowe dawki chmielu. To jest nowa metoda chmielenia, także zobaczymy, jak im to wyszło. Jeżeli chodzi o parametry, to już Wam tutaj czytam. Ekstrakt 20, alkohol 8,1, hop rate 25 gramów na litr, puszka oczywiście półlitrowa. Co my tutaj mamy w składzie? Mamy tylko alergeny oczywiście, mamy tutaj kod QR, żeby zobaczyć pełny skład, no ale coś tam przeczytam. Alergeny: słód jęczmienny, słód pszeniczny, słód owsiany, płatki owsiane, płatki pszeniczne.
No i fajnie.
No i tyle, jeżeli chodzi o skład. Także myślę, że nie będę przedłużał, po prostu otworzę to piwo. No i zobaczymy, jak ono w aromacie i smaku, czy rzeczywiście jest tak mocno nachmielone, ale powiem Wam, że już tutaj zapaszek się unosi. Także może coś w tym być. Przelewam do szkiełka. No i sprawdzamy. Puszka przodem do Was, żebyście widzieli, bo z bliskiej odległości przy zablokowanej ekspozycji niestety puszka jest nieostra, jakbym Wam chciał pokazać tutaj do telefonu. Natomiast tak myślę, że widać, o jakie piwo chodzi. Także jak z wyglądem. Piwo mętne, jasne złoto, piana mało obfita, głównie drobno i średnio pęcherzykowa. Także niuchamy. Sporo cytrusów, głównie taki grapefruit, ale też są mocne akcenty pomarańczowe, mandarynkowe. Nie jest on aż taki mocny, troszeczkę jest właśnie skontrowany przez taką mandarynkę, pomarańczę. Sporo owoców białych, sporo takich żółtych, słodkich owoców. Tutaj w aromacie pojawia się taka nuta, która kojarzy mi się z taką brzoskwinią, nawet bym powiedział nektarynką. Gdzieś tutaj taka nuta jest taka soczysta, żółto-owocowa, taka kwaśno-słodka, bardzo fajnie to czuć tutaj w zapachu. Minimalny ananas gdzieś w tle, także jest bardzo fajnie, tropikalnie, soczyście, zachęcająco, także próbujemy, wasze zdrowie. Bardzo fajna faktura, piwo gładkie, aksamitne, goryczka niska, ale gdzieś tam ją czuć.
Goryczka jest taka grejpfrutowa, bym powiedział. Grejpfrutowa, może taka gdzieś minimalnie trawiasta nuta w aftertaste się pojawia tutaj. Lekka cebulka w smaku, taka leciutka, leciutka. Dużo owoców białych, dużo słodkich, tropików, sporo tropików kwaśnych, owoce żółte. Może gdzieś nawet taka minimalna naftowość majaczy w tle, ale w dalszym ciągu na pierwszym planie cytrusy, tutaj już wyraźny grejpfrut, chociaż także jest kontrowany przez właśnie takie słodsze cytrusy, mandarynkę, pomarańcze. I w dalszym ciągu czuję tutaj w smaku taką nektarynkę. Także piwo jest nachmielone bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Nie ma się tutaj zupełnie do czego czepiać. Bardzo fajna dipka, chociaż może mogłaby być wyższa goryczka, trochę bardziej zaznaczona. Natomiast samo piwo jest wytrawne, jest bardziej wytrawne niż słodkie, bo jeszcze o tym nie wspomniałem. Mój błąd, przepraszam. Ale ważne, że sobie przypomniałem o tym. Także piwo jest bardziej wytrawne niż słodkie. Bardzo dobre, mi smakuje. Może laczków nie zgubiłem, nie będę ich musiał szukać, ale całkiem przyjemna dipka. Także jak najbardziej ok. Gratulacje za piwo browarze Pinta. No i cóż, ode mnie to tyle. Jeżeli piliście Hazy Disco Wisco, oczywiście komentujcie. Może piliście Oaklanda, to też powiedzcie mi coś więcej, jak to drugie piwo wypada, które jest według Was lepsze. Natomiast ode mnie to by było na tyle. Nie przedłużam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.